Rozmarzamy się i okazuje się, że Antonius zostaje zekranizowany. Jakby miała wyglądać ta ekranizacja Antoniusa?
O matko, to takie duże marzenie jest. No byłoby to ciekawe. Nie wiem, czy bylibyśmy w stanie zmieścić to w filmie, ale kto wie, no jakby Hobbita udało się zekranizować w dwanaście <laughs> godzin, więc nie może się niemożliwe, chociaż myślę, że Peter Jackson się nie podejmie.
Ale myśl...
Więc wydaje mi się, że tutaj fajny serial animowany, który mógłby rozszerzyć przygodę Antoniusa, byłby czymś na pewno e, ciekawym. Choć film również, tylko jak pisałem tą, tą książkę, starałem się opisać w taki sposób, żeby każdy rozdział był de facto osobnym opowiadaniem, osobną przygodą. One się łączą, czasem wątki się zaplatają, że są to jednak skończone kawałki przygód.
Mhm.
Wydaje mi się, że się bardziej nadaje właśnie do jakiegoś serialu.
Apel do reżyserów, <laughs> animatorów. Jeżeli chcieliby zekranizować, zapraszamy.
Zdecydowanie, bardzo chętnie.